Radek Karbowski, witajcie! W dwudziestym siódmym odcinku Nashor T V wracamy do popularnych wśród Was ciekawostek. Dzisiaj pomówię nieco o prima aprilisowych żartach ekipy Riot Games związanych z League of Legends. Nie ma na co czekać, zaczynamy! Tradycja corocznych dowcipów płynących ze strony Riot Games rozpoczęła się pod koniec marca dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to zapowiedziano nowego bohatera, czyli Urfa the Manatee, co w tłumaczeniu oznacza po prostu krowę morską. Większość z Was na pewno oglądała odcinek poświęcony w stu procentach tej postaci, ale myślę, że warto i tutaj powiedzieć na jego temat kilka słów. Bez wątpienia Urf był prima aprilisowym żartem. Przytoczono wtedy historię dzielnej krowy morskiej, która niesamowicie wręcz podziwiała wszystkich bohaterów ligi. Szczególnym szacunkiem darzyła Jaxa. W końcu Urf postanowił, że dołączy do League of Legends i stanie na polach sprawiedliwości. Niestety historia tego bohatera nie trwała zbyt długo. Naoczni świadkowie widzieli Urfa patrolującego rzekę na Summoner's Rift. Po chwili ujrzeli tylko niebieską smugę i usłyszeli przeraźliwy wrzask krowy morskiej. Już wtedy wiadomo było, że Urf nie przeżył. Pozostała po nim tylko skóra, którą ukradł morderca. Wiadomo kim był, to Warwick. Do tej pory Rioterzy co rok świętują Dzień Urfa. Niektórzy bohaterowie doczekali się skórek z nim związanych. Więcej informacji znajdziecie w odcinku poświęconym tej dzielnej krowie morskiej. W dwa tysiące jedenastym roku Rioterzy postanowili, że wprowadzą nowy patch sygnowany numerkiem jeden kropka zero kropka zero kropka sto piętnaście. Miała to być pierwsza łatka wprowadzona w kwietniu. Zmiany, które zapowiedziała ekipa, od razu były dość podejrzane, ale niektórych udało się wkręcić. Do sklepu rzekomo miały trafić nowe skórki, takie jak Urfgot, Nunurf, Ramurf, Urfdyr, Seeing Cock i Eight Beetle Sticks. Ponadto przygotowano kilka zmian w poszczególnych bohaterach. Posłuchajcie kilku z nich. Akali nie należy już do grona ninja. Zmiażdżenie Alistara nie wybija przeciwników w powietrze, wręcz przeciwnie, wbija ich w ziemię. Alistar należy teraz do grona ninja, Amumu jest teraz szczęśliwy. Skin Emumu zostaje zamieniony na Punk Mumu, Eni dorasta i jest teraz nastolatką, Cho'Gath rozpoczyna grę w swojej większej formie, krzaki nie ukrywają już Cho'Gatha, Corki może przelatywać przez przeszkody bez użycia Walkirii, Doktor Mundo ma teraz manę, Galio krzyczy Demacia podczas używania pomnika Duranda, Gangplank walczy teraz ze swojej łodzi, Gragas jest trzeźwy, umiejętność Garena, odwaga, zostaje zastąpiona przez Plant Grass. Dzięki tej zdolności Garen może sadzić trawę, która po jakimś czasie staje się pełnoprawnymi krzakami. Sona wymaga teraz skilla do gry.
Teemo nie może już być celem wrogich ataków i zdolności. Wprowadzono również jeden nowy przedmiot, Yordle Saddle. Każdy Yordle może kupić ten przedmiot i dzięki niemu dosiąść Cho'Gatha. dwa tysiące dwunasty rok to bez wątpienia rok trzy D w całym Riot Games. Posłuchajcie, co przygotowali. Przywoływacze, przygotujcie się na League of Legends, jakiej jeszcze nie było, w oszałamiającym trzy D. trzy D zmienia nasz sposób gry. Wkrótce będziecie mogli przekonać się na własne oczy, jak magia i oszałamiająca technologia wpływa na emocje panujące w trakcie bitwy na Field of Justice. Wyobraźcie sobie, że możecie ocenić dystans, jaki dzieli was od wroga, patrząc w głąb pola. Wyobraźcie sobie, że namierzacie czającego się w zaroślach wroga. Tryb trzy D League of Legends otwiera dla was nowy wymiar strategicznej głębi. Niech wasze monitory staną się oknem na Valorant. Ciekaw jestem, czy ktoś to łyknął. W dwa tysiące trzynastym roku pojawiła się druga gra studia Riot Games. Jej tytuł to Cho'Gath Eats the World. To jasne, była kolejnym prima aprilisowym żartem. W grze kierowaliśmy losami tytułowego bohatera, którego zadaniem było zniszczenie wszystkich budynków na planszy. Jeśli pamiętacie czasy pierwszego PlayStation, to na pewno kojarzycie grę Rampage World Tour. Cho'Gath Eats the World to bez wątpienia jej parodia. W czasie naszych niszczycielskich wojaży jesteśmy atakowani przez wrogich nam bohaterów ligi. Na szczęście Cho'Gath dość szybko sobie z nimi radzi, dzięki czemu awansuje na wyższe poziomy doświadczenia. Wszystkich plansz w grze jest szesnaście. Na czwartym poziomie w Santa Monica jesteśmy w stanie odblokować drugą minigrę Astro Teemo, w której głównym zadaniem tego denerwującego Yordla jest zbieranie monet. Cho'Gath Eats the World i Astro Teemo zostały wyłączone już drugiego kwietnia. Zdążyliście zagrać?
Witamy w Ultra Rapid Fire. Dziś w specjalnym odcinku prezentacji przedstawimy Wam, jak będzie wyglądać przyszłość League of Legends.
Żart w dwa tysiące czternastym roku to bez wątpienia największe dzieło w prima aprilisowej historii Riot Games i League of Legends. Zapowiedziano zmiany, które zostaną wprowadzone w piątym sezonie. Aby za rok nie rzucać na nas kubła zimnej wody, Rioterzy wprowadzili tryb Ultra Rapid Fire, w skrócie U R F, który jest próbką nadchodzących zmian. Taki tryb faktycznie istnieje i warto w niego zagrać. Każdy z uczestników otrzyma ikonkę przywoływacza. Co według Rioterów pojawi się w piątym sezonie i co już teraz możemy przetestować? Posłuchajcie.
Koszt wszystkich umiejętności zredukowano do zera. Wypłukiwanie się z many nie jest fajne. Zmniejszono czas oczekiwania na umiejętności, użytkowe funkcje przedmiotów i czary przywoływacza o osiemdziesiąt procent. Zwiększono prędkość poruszania każdego bohatera. Premie prędkości ataku dawane przez przedmioty lub umiejętności zwiększono o sto procent bohaterom walczącym z dystansu. Obrażenia od ataków krytycznych zwiększono o dwadzieścia pięć procent bohaterom walczącym z dystansu. O pięćset procent zwiększono liczbę zdobywanego złota.
Na umiejętności, użytkowe funkcje przedmiotów i czary przywoływacza. Taka funkcjonalność zwiększa użyteczność oraz obrażenia zadawane przez członków drużyny podczas rozgrywki. Co więcej, w pełni pokrywa się z obietnicą daną przez nas w przedsezonie odnośnie bohaterów wspierających i ich wpływie na wszystkie etapy rozgrywki.
Pewnych zmian doczekały się również postacie. Ze względu na częste bany i piki usunięto z gry Kassadina. Ryze również trafił na stryczek. Zabawki Shaco ograniczono do sześciu aktywnych naraz, a Teemo może postawić do dwudziestu grzybków naraz. Spójrzcie na logo Riotu na końcu filmu zapowiadającego zmiany. Rito Games.
Bohaterom walczącym z dystansu podwójną wartość prędkości ataku, jaką normalnie otrzymaliby z przedmiotów. Dodatkowo postacie dystansowe rozpoczną rozgrywkę ze zwiększonym o dwadzieścia pięć procent przelicznikiem obrażeń krytycznych. Ultra Rapid Fire sprawił, że niektóre postacie stały się zbyt mocne, więc byliśmy zmuszeni wprowadzić kilka modyfikacji.
Wczoraj wieczorem rozegrano mecz pomiędzy Team Solomid i Cloud nine już na nowych zasadach. Riot Games chce przyzwyczajać powoli drużyny do zmian w sezonie piątym. Ciekawy żart przygotowano również dla nas, Polaków. Rioterzy pracują nad wersją gry dla dialektu górnośląskiego. Już teraz możecie obejrzeć prezentację Vel'Koza w śląskiej gadce, opowiada Freaky Gamers.
Odnośnie częstotliwości banów postaci stało się jasne, że nie chcecie Kassadina w grze, więc go usunęliśmy. Ryza zresztą też. Będziecie mogli przetestować Ultra Rapid Fire dzięki specjalnemu trybowi gry, który będzie dostępny przez cały kolejny tydzień. I pamiętajcie, że bez waszej pomocy i rad nie bylibyśmy w stanie.
To tyle. Na kolejną porcję żartów trzeba czekać kolejny rok. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i zostawicie łapkę w górę. Jak zawsze zachęcam do lajkowania mojej strony na Facebooku facebook kropka com slash karbowski kropka radek. Odnośnie oferty pracy skierowanej do mnie od Brandona Becka z Riot Games, to niestety okazało się, że Brandon pomylił adresy. Jego wiadomość miała trafić do Infomotka. No cóż, może kiedyś. Trzymajcie się, dzięki za uwagę. Na razie.